Cześć, nazywam się Agnieszka Kaczorowska-Pela i dzisiaj zagram w Koło Plotka. Zaczniemy od wyznania. Wyznać? Pytanie! Się zdecyduj. <laughs> Ale nie wiadomo, nic. Dobra, pytanie. Zacznijmy od pytania, będzie chyba trochę łatwiej, chociaż kto to wie. Jakich porównań nie lubisz? O, nie lubię, gdy kobiety się porównują do siebie, bo każda z nas jest wyjątkowa. Nie lubię, w ogóle porównania są słabe. Porównywanie siebie do kogoś, porównywanie ludzi między sobą. Porównywać można dania, tak, danie w jakiejś restauracji do innego dania, znaczy do takiego samego dania w innej restauracji. Spaghetti bolognese tu i tu, gdzie jest lepiej, to to można porównywać. Ale ludzi nie porównujmy. Co ja mam wam wyznać? Nie, pytanie. Ależ niezdecydowane to koło plotka. Proszę bardzo, pytanie. Mówisz, masz. Jak dużo Agnieszka ma wspólnego z Bożenką? Hmm, bardzo dobre pytanie. Otóż, tak samo wyglądamy. <laughs> No nie, nie do końca tak samo, bo na życie wyglądam troszkę inaczej i często ludzie, widząc mnie w świecie rzeczywistym, mówią, a ty w telewizji wyglądasz inaczej. Na pewno jesteśmy obie bardzo rodzinne i tyle. I ona też jest mamą. E, ale choć mogłoby się wydawać z pozoru, jak ktoś mnie poznaje, że jestem mocno podobna charakterem do Bożenki, to jak ktoś mnie lepiej pozna, to okazuje się, że wcale nie, że mamy mało wspólnego. W naszym domu, słuchajcie, ja nie znoszę w- wkładać rzeczy do zmywarki, bo są <laughs> brudne. Ale uwielbiam je wyjmować, bo już są czyste, dlatego mamy taki podział obowiązków, że ja wyjmuję rzeczy ze zmywarki, a mój mąż je wkłada. Tak. Słuchajcie, boję się węży, panicznie boję się węży, one mnie obrzydzają i się ich boję i to wynika z tego, że jak byłam małą dziewczynką, gdzieś na jakimś spacerze w parku, czy nie wiem gdzie to było, stał taki pan z takim wężem i można było sobie z nim zrobić zdjęcie i ja nie chciałam sobie z nim robić zdjęcia, a on i tak mi nałożył tego węża na szyję i do dziś dzień po prostu czuję tego węża i tak się panicznie boję węży, że jeżeli ktoś bardzo chciałby mnie przestraszyć, to to jest strzał w dziesiątkę. I co? I co? I pytanie. Czy plotek? Pytanie. Słuchajcie, pierwszy raz zakochałam się, mając lat pięć bądź sześć w przedszkolu. Byłam tak zakochana w tym chłopcu, że to, że potem byliśmy w przedstawieniu jako księżniczka i książę w tym, w kocie w butach i braliśmy ślub przed wszystkimi, to było dla mnie tak znaczące.
Miałam w ciąży sporo zachcianek kulinarnych. Przez pierwsze miesiące jadłam mnóstwo ziemniaków i klusek śląskich, a y, potem miałam fazę na rurki z kremem do tego stopnia, że w nocy o północy mój mąż musiał jechać i po całej Warszawie szukać rurek z kremem. O jakiej roli marzysz? O, to piękne. Ostatnio mnie naszło, że marzę o takiej roli, która y, miałaby miejsce w latach dwudziestych, trzydziestych. Y, pewnie ze względu na fryzurę, którą miałam zrobioną i tak się poczułam na maksa w tym klimacie, ale marzę o takiej roli e, czarnej postaci, żeby to było bardzo przeciwstawne do tego, z czym jestem kojarzona. Komu odmawiasz? <laughs> Ale czego? Bardzo często odmawiam e, nachalnym dziennikarzom, e, jeżeli dzwonią do mnie z gazet, który, do których nie chcę się specjalnie wypowiadać, ze względu na to, że potem i tak moje wypowiedzi są przekształcone. Odmawiam, e, jeżeli kogoś dobrze nie znam, a ktoś mnie o coś prosi i mam poczucie, że chce mnie w jakiś sposób wykorzystać. Szybkie strzały. No pampersy. <laughs> Klan, oczywiście. Ojejku, nie wiem, chyba bób, ale oba śmierdzą. Mm, nieuczesana chyba częściej. Eee, nie umyć zębów, zawsze <laughs> można wziąć gumę do żucia. Kogo w klanie mogłabyś jeszcze zagrać? O Boże, nie wiem. Kogo w klanie? Nikogo w klanie nie mogłabym zagrać, bo po prostu jestem tak mocno Bożenką, że nie zagrałabym nikogo innego. Kiedy najczęściej kłamiesz? Ja kłamię w ogóle? Kiedy ja kłamię? Kiedy to kłamstwo jest bardzo <laughs> potrzebne do tego, żeby mogło zdarzyć się coś innego, pięknego i dobrego. Ja przeklinam, dużo przeklinam, a raczej przeklinałam i potrafiłam używać słowa k*** zbyt często, ale córka mnie tego oduczyła, ponieważ od kiedy jest na świecie, to nie mogę przeklinać i przeklinam tylko, kiedy wychodzę z domu. Czego nie lubisz robić? Słuchajcie, nie lubię gotować, nie lubię sprzątać, prasować nie lubię, zmywać naczyń nie lubię. No ogólnie mm, jedyne, co lubię z prac domowych, to jest wstawianie prania.
Moim jedynym przezwiskiem, które przewinęło się w moim życiu, był Kaczor i on raczej istniał w świecie tańca towarzyskiego. Był zadziorny, Kaczor był zadziorny, a i to się działo gdzieś w okresie nastoletniego życia. Tak, wśród trenerów nawet byłam Kaczor. Co pięknie pachnie? O, kwiaty pięknie pachną. Uwielbiam zapach kwiatów. Uwielbiam zapach perfum i damskich, i męskich, tylko takich, które mi się podobają, tak? Kawa pięknie pachnie, świeżo mielona kawa pachnie obłędnie. I to są zapachy, które zawsze chciałam mieć u siebie w domu. Świeże kwiaty i świeżo zmielona kawa. I tak też jest. trzy, dwa, jeden, ulubiona poza do zdjęcia. <laughs> trzy, dwa, jeden, ulubiona poza do zdjęcia. Yy, uśmiechnięta. Jakiej emoji używasz najczęściej? Dobre pytanie. Ja chyba najczęściej używam takiej rączki siła. Jest siła, jest moc. Kto rządzi w twoim domu? <laughs> Moje koty. Nasze koty rządzą w naszym domu i jeżeli one czegoś pragną, to jest taka awantura, że ich pragnienia nie są e, spełnione, że e, dają nam to odczuć. Jak żyć, Pani Agnieszko? Jak żyć? Spokojnie żyć, z miłością. O co najczęściej ganiasz męża? Najczęściej ganiam męża o pozostawione skarpetki. Może brzmi to stereotypowo, ale brudne skarpetki są zawsze nie tam, gdzie powinny być. Dlaczego krowa pije mleko? Krowa pije mleko? Daje mleko. Pije też? <laughs> Nie wiem. Dlaczego? Jakoś mam wrażenie, że wszystkie ssaki bardzo lubią mleko. Moja córka jest tego dobrym przykładem. Idzie ten plotek jak nic. Ha! Plotek! Proszę. Czy ululasz naszych widzów do snu? <laughs> Zaśpiewaj ulubioną kołysankę twojej dzidzi. Małym utrudnieniem będzie korek od wina. Uuu, trzy, dwa, jeden. Okej, to takie dykcyjne zadanie, aktorskie, dobrze. A w ogóle ostrzegam, bo ja słowo śpiewam.
A Dorotka, Dorotka, tańcowała do kulusia, do kulusia, tańcowała ranną rosą, ranną rosą i tupała Nóżką bosą, nóżką bosą.
Uuu! Z którymi <laughs> aktorami baluje się do białego rana? Dzięki, mam nadzieję, że Was coś zaskoczyło, coś zaciekawiło, a więcej znajdziecie w kole Plotka Ekstra, link pod filmikiem. Ściskam buziaki. Pa!